I'm a party and party and party and party and party and party and
The nineteen twenties, the Prohibition years.
No cześć moi drodzy, słuchajcie, chciałbym wam zaprezentować najnowszą moją grę, którą przyznaję bardzo mi się spodobała.
Violent gangs were gaining more and more power by the trade of illegal alcohol. It was a tough time for the average Joe, but not for me.
Guns, Gore i Cannoli.
My name is Vinnie Cannoli, and I make an honest living as an enforcer for the mob.
Jest to, tak jak widzicie, fajna, jak na razie przeglądarkowa gierka. Zostawię was z tym całym intrem, żebyście wiedzieli, o co konkretnie chodzi.
But it ain't all fun and games, of course. One time I got a call from a mob boss called Mister Belluccio. He needed me to come to
Talk to me.
Mam nadzieję, że wam się spodoba.
Thugtown and find some guy named Frank.
Obejrzyjcie do końca.
The name is Mister Bellucci.
Thugtown. There was something wrong with this city. Strange reports had been coming in about bizarre incidents and gruesome murder cases. Violent rioters had overrun entire areas inside the city, and it seemed the officials had lost all control. It's been days now since the last contact. But nevertheless, I had a job to do. So here I was, about to step in a freaking nightmare.
Przyznacie, gierka już ma swój urok, prawda? Jak za starych, dobrych czasów. No i przede wszystkim grafika. Grafika jest według mnie powalająca. Zobaczycie, jaka jest grywalność. Mam nadzieję, że wam się spodoba. No i jak już się domyślacie, będziemy strzelali do zombie. A jak dobrze wiemy, nic nie poprawia tak humoru,
Morning, everyone. This is your captain speaking. We've just arrived at Thugtown Harbor.
jak postrzelanie do zombie.
Please stay in your cabins until we're fully docked and the bridges have been lowered. Hey, Commander, who are all those people on shore? I don't know, sir, but hey, they're running up to the bridge. They're attacking the sailors. They're, they're invading the ship. Oh, they're, they're everywhere. Come on, Captain. Help me! Take that, you chump-faced goons! Take that! What the...
Junk-faced goons? What's going on up there?
Wchodzimy do akcji. Oczywiście początki gry to jest instruktażyk, prawda, jak sobie poradzić z nią, ale my już mniej więcej wiemy. O, idzie pierwszy brzydal. Jest. Może być? To początek tego, co nas czeka. O, mamy takiego bez nóg. Przyda się jakaś lepsza broń. Przejdźmy dalej, szybko, sprawnie. Jakiś kapitan ma jakieś zdolności, nie? Więcej wytrzymałości. A, to jest amunicja.
All right, who's next? Step right up. fifty bullets, no waiting.
A, mogę ich kopnąć, żebyście wiedzieli.
Ah, my next customer.
Czy ta beczka wybuchnie? Wybuchnie, tak. Dobrze, idziemy dalej do przodu, śmiało. Przeładować. O, dostałem kulkę. Ten policjant strzela. Musimy uważać, musimy uważać. Śmiało do przodu. Mamy granaty? No to użyjmy granatu.
Again!
Jak się cicho i spokojnie zrobiło. Coś tu jakaś para. A, mamy kopnąć tą wajchę. Dobra. Co ja robi? Jeden strzał z shotguna i od razu się uciszyło. Widzicie? Dobra, idźmy dalej.
This job would be great if it wasn't for the freaking zombies.
Można podskoczyć. Spacja się skacze. No bo to jak skopa pociągnąć zombiaka, a potem idziemy do przodu. Oj, oj, noże. Ale dostałem. Uuu, on wybucha. I to solidnie. O, tu jest checkpoint. O, jest jedzonko. Odzyskaliśmy całe życie. Dobrze. Mam shotgun. Shotgun się przyda. O, moment. Co to za Rottweiler? Oj, pociągnął mnie. Oj, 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 oj. Jest, trzy strzały w niego trzeba ładować.
Doesn't anybody stay dead anymore?
No właśnie, dobre stwierdzenie. A w ogóle przyznajecie, że to jak się odzywa czasami główny bohater jest po prostu rewelacyjny. Nie ma to jak granie mafiozem. Przeładujmy sobie, mamy... Ojej. Ale popełniam błędy.
Stop trying to bite me, you freaking lunatics!
No to nastraszyłem życia i pewnie zaraz padnę.
I'm selling lead by the kilo nowadays.
Niedobrze. To może kulka jedna wystarczy. Na parterze widzę tylko jeden.
Jest, mamy Tommy Guna. Dobra, śmiało i do przodu idziemy. Jesteśmy dzielnym gangsterem, ciągle mafii. Nic nam nie stoi na przeszkodzie. Weźmy shotguna. Dobre. Nie dajmy się. Co tu będzie? A, i tu, moi drodzy, będzie... O, zasejwowałem przede wszystkim.
Mmm, that's some good cannoli.
U, nie mamy całego życia, nie będzie to łatwe. Chcę wam powiedzieć, że tu będzie misja pierwsza do przejścia. I mam nadzieję, że mi się uda. Będzie ich tu dużo. Będę musiał poczekać, aż ta winda zjedzie.
Zombies. Can't live with them, can't kill them. But by God, I'll try.
Musimy to zrobić szybko. Musimy przeładowywać broń. No, widzicie? Kurczę, nie udało mi się. Ależ mnie ten futbolista pozałatwiał.
If you didn't want to die, you shouldn't have walked in front of my gun.
O, jeszcze nadziałem się na kulkę. O, i znowu. Zmień magazynek. Poczekajmy chwilę. No, trzeba mieć naprawdę pojęcie. Czyżby mi się nie udało? Jeszcze sto dwadzieścia dziewięć.
Gotta say, you got guts.
Dobra. W odpowiednim momencie zmienił się magazynek.
They're all over the place.
Na razie jeszcze trochę pistoletem. Tak jest. Tak, windą, tak. Jest winda. Nie uda mi się, nie uda mi się.
Popchnąłem. Jest, udało się, super. Dobra, uff, myślałem, że się nie uda. Dobra, tak jak widzieliście, to był pierwszy rozdział. Pierwsza taka misja szkoleniowa. Gdzieś ten mój bohater trafi. Tak, gdzieś trafił. Będziemy go sprawdzali. A mam nadzieję, że wam się podobało. Lajkujcie, komentujcie. Tak jak powiedziałem, jeden z pierwszych odcinków Guns, Gore i Cannoli nagrywał dla was Konrad. No to cześć.